Cześć.
Cześć.
Jesteśmy ponownie na Krecie. Za chwilę wyruszamy w bardzo ciekawe miejsce. Sanktuarium Hermesa i Afrodyty koło, koło Katosimi,
E, Aposimi.
Aposimi, mniej więcej w środkowej Krecie,
Na południu.
na południu. Dlaczego nas ak- akurat, tak można powiedzieć, nieminojski czas tutaj zainteresował? Otóż dlatego, że podrzuciłem, tak,
Z dobrych źródeł wiemy o podejrzeniach graniczących z pewnością, przynajmniej pewnością tych osób w pewnych kręgach, że jest to bardzo praminojskie sanktuarium.
w pewnych kręgach, tak.
Kupę kamieni, którą oczekujemy tam, znaczy spodziewamy się zobaczyć, będzie raczej późna, czyli minojsko-grecko, nawet rzymska, ale miejsce no, może być ciekawe.
Mhm. Mhm. I bardzo, bardzo prastare. I ważne dla,
O, kręgów dobrze wtajemniczonych, <laughs> niezależnie od tego, jak to brzmi.
ale lokalnych z Krety.
Oczywiście.
No dobra.
No proszę bardzo. Po pokonaniu łojanckiego kawałka wchodzimy, no, może niestandardowym, ale bardzo wygodnym wejściem. Chyba możemy je zawdzięczać pracom budowlanym. Znaczy nie, przepraszam, melioracyjnym. No dobrze, i za chwilę bogowie, kozy i my. No dobrze, chodź.
Świątynia Hermesa i Afrodyty, jak sami w tym momencie <laughs> słyszycie, nazwa pochodzi z czasów późniejszych, z, póź- z czasów greckich, aczkolwiek to sanktuarium no, jest dużo starsze.
Dlaczego ono nas przyciągnęło w ogóle? Otóż dlatego, że wspominane już kiedyś panie w bieli, które spotkaliśmy w jaskini Skotino, film na ten temat będzie podlinkowany w opisie, powiedziały nam, żeby tutaj przyjechać, ponieważ jest to ważne miejsce. Ponieważ jest ono dużo starsze według nich niż czasy minojskie. To były Greczynki zainteresowane tym tematem. I że to sanktuarium również pokazu-, pokazuje równowagę, one to określały tak jakby wręcz kosmicznych sił, żeńskiej i męskiej. Nie to, że jakieś czy żeńskie bóstwo, czy męskie, tylko równowagę. I stąd później tradycja przekazała to jako i Hermesa, i Afrodytę. To sanktuarium, tu wszędzie jest dosyć mokro, ono jest przy źródle, co też pewnie miało znaczenie. W czasach minojskich było to tak zwane Peak Sanctuary.
Peak Sanctuary, czyli sanktuarium na szczycie góry. Tutaj akurat jest ponad tysiąc sto metrów nad poziomem morza. Sanktuaria takie są znane z epoki minojskiej, ale co najmniej to wydaje się, że było dużo, dużo starsze.
O jednym z takich sanktuarium też jest film, tylko tamte było związane z Knossos, też będzie link pod spodem. I działało to miejsce nieprzerwanie od czasów minojskich do czasów rzymskich, co podobno jest ewenementem, bo były tak długotrwałe świątynie, ale zdaje się, że one miały przerwy w funkcjonowaniu. I no było to ogromna, ogromne przedsięwzięcie religijne. Tu jest zasadnicza część wokół nas, a na okolicznych wzgórzach są rozsiane dodatkowe jakieś pozostałości, fundamenty po budowlach. Badacze sugerują, że to były miejsca dla kapłanów, może dla wiernych, żeby się mogli zatrzymać. I był tu, w tym miejscu był, on miał ogromną przepustowość, był wielki ruch. Koza się tam w tle nawet załapała. Składana była tu ogromna ilość ofiar ze zwierząt i z roślin. Mnóstwo kości znaleziono w takich różnych miejscach ołtarnych i sporo różnych wotów, figurek, jakichś tam pozostałości naczyń.
No dobrze. Parę słów refleksji osobistych. W tak szczególnym miejscu. Wśród ruin świątyni Hermesa i Afrodyty. No dobrze, nie będę opowiadał o historii tej świątyni w tym momencie, ale opowiem, dlaczego tego typu miejsca zaczęły robić na mnie gigantyczne wrażenie i wręcz magnetycznie przyciągać. Owóż, pamiętacie film z paniami w bieli, kretenkami w jaskini Paraskevi, pod cerkiewką, w jaskini, w której kulty i rytuały były odprawiane no przynajmniej od czasów neolitu. Nasze spotkanie z tymi paniami i obrzęd, czy fragmenty obrzędów, które żeśmy sfilmowali. Co zrobiło na mnie wtedy wrażenie największe? Ja zobaczyłem nastrój, klimat, muzykę, składanie tych ofiar, no, zgodnie z tym, co panie sobie wyobrażały, że było robione kiedyś. I nie chodzi o to, że ja się zachwyciłem przedstawieniem. Do mnie w tym momencie zaczęły gadać kamienie. To znaczy, ja zobaczyłem, za, dzięki tym paniom, z którymi niestety na razie kontaktu nie mamy, ale wszystko przed nami, zobaczyłem, jak to mogło wyglądać w tych sanktuariach, po których my chodzimy, po ruinach których, po stanowiskach, na stanowiskach archeologicznych, będących na ruinach, na pozostałościach tych sanktuariów, co się mogło dziać prze, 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 no prze, przed tysiącami lat. W dodatku, no jak wiecie, my mamy świra na punkcie tego paleolitu. Paleolit jest związany również z pewnego rodzaju życiem duchowym, religijnym, związanym właśnie z wielką boginią, być może. Zaczęło to wszystko w jakiś sposób, dla, dla mnie przynajmniej, być dużo plastyczniejsze. W tej chwili widzę kupę kamieni i już widzę tych ludzi, tą muzykę, te obrzędy, ten nastrój, który tu miał miejsce. W dodatku panie mówiły, że to jest jedno z bardzo ważnych sanktuariów i one się nie zgadzały z tym, że ono jest z czasów minojskich. One twierdziły, że ono jest dużo starsze. No, biorąc pod uwagę lokalizację, no, być może miały rację. Peak Sanctuaries. Kulty praminojskie.
No dobrze. Ja wiem, że to bardzo nieładnie wchodzić przez dziury w płocie. Oczywiście nie polecamy, nie należy tego robić. Wystarczy, jak będziecie oglądać nasze filmy. No ale bycie z samemu. Znaczy nie, nie depczemy po tych miejscach wśród kamieni. Nie, nie włazimy tam, gdzie normalnie byłoby olinkowane. No podziwiajcie mój charakter i samozaparcie. Nie idę tam, gdzie by mnie normalnie nie puścili. Pod te resztki struktur. Wystarczy mi przyja- przyjaźnienie się z archeologami. Może kiedyś oni wezmą za rączkę i oprowadzą po takich miejscach. Ale powtarzam, ja widzę ludzi tędy chodzących. Oczami wyobraźni oczywiście. To sanktuarium w tym stanie, w jakim jest tutaj odgrzebywane, poznawane, no to są prawdopodobnie czasy już mm, późno minojskie. Wręcz może za, zahaczające o Rzym. No ale góry chyba są te same. Echo odbijało muzykę sprzed kilkudziesięciu tysięcy, znaczy sprzed kilku tysięcy lat, czy wręcz kilkunastu, być może. No dobrze, więcej nie będę opowiadał, bo zaraz zacznę wymyślać bajki. Nie to, że zmieniam wierzenia na pradawne, ale, no ale jak mówię, widziałem obrzęd, widziałem ten kult, znaczy no, nawiązania do tych prastarych kultów. No i trudno się nie, nie uśmiechnąć przyjaźnie.
Jakieś pozostałości, chyba melioracji z bardzo dawnych czasów.
Z czasu działania może sanktuarium. Tylko ktoś położył tutaj na kamieniach skorupki. Wyglądają jakby pozostałości, zwłaszcza ta, jakby pozostałość po typowej rurze z czasów minojskich. Melioracji albo do, doprowadzania fragmentu wodociągu, który mógł nawet gdzieś dalej prowadzić. Jak wyglądała taka, taki wodociąg w czasach minojskich? Otóż właśnie z takich, z takiej ceramiki były robione rury, które właśnie specjalnie, świadomie nie były gładkie, były wkładane jedna w drugą w taki sposób, żeby nie być gład, żeby to nie było gładkie, co powodowało, że wszystkie śmieci i brudy zostawały, zaczepiały się i zostawały, nie, nie płynęły dalej, a do miejsca docelowego dopływała czysta woda. Kolejne jakieś pozostałości i być może ceglanych murów. I wydaje się, że również struktur przewodzących wodę, bo to, to raczej nie są naczynia. A tu jest takie ciekawe coś. Trudno też powiedzieć.
No to chyba jakaś,
Czym ono było?
chyba jakaś rzeźba.
Może.
W każdym razie patrzcie. Biorę do ręki artefakt sprzed paru tysięcy lat i odkładam na miejsce. I słowo honoru, nic nie z nami nie jedzie.
Nic, nic, nic nigdy.
Wszystko zostaje tak, jak było.
Tak jak w naszym motto, naszym motto <laughs> wręcz życiowym. Przeczytajcie sobie w opisie kanału, nie będziemy spoilerować. Oczywiście istnieje druga interpretacja takich ceramicznych pozostałości, a mianowicie, że są to współczesne ofiary. Kto wie, kto wie, tym bardziej tajemniczo.
Z takimi drzewami miejsce rzeczywiście można uważać za kultowe.
No dobrze.
No, spod świętego dębu, który chyba nie jest dębem.
Który raczej, raczej nie, liście ma inne.
Może to platan. Tak, to jest platan.
A tak, to jest platan stary.
Dobrze.
O rety, on jest niesamowity.
Nic nie wiem o świętych platanach, mhm. ale na pewno ten jest gigantyczny. No i w szczególnym miejscu.
Tak.
No dobrze. Platan święty czy nie święty? No, na pewno piękny. Ale nie tylko my używamy tej dziury w płocie. Witaj, piękna bogini. Kretenko z kotem na głowie.
Wężowa bogini z Knossos.
No dobrze, dobrze, nie jest tak, żeśmy wzięli artefakt, żeśmy tu przynieśli.
Pani labiryntu. Jak było na tabliczkach, na tabliczce znalezionej w Knossos.
Wydaje mi się, że możemy podejrzewać, kto ją tutaj położył.
Kto?
No, nasze panie. Znaczy na, nasze albo jakieś inne, no.
No to. Tak, przecież faktycznie te panie, no.
Przecież dla nich to jest miejsce, które jest jakby wyjątkowo ważne, jako właśnie obrazujące czy odnoszące się do tej równowagi pierwiastka męskiego, żeńskiego.
Wyjątkowo ważne.
No dobrze, no. Ten koncept ma powab. No dobrze. U nas w drzewach, w dziuplach i pod muchomorem mieszkają krasnoludki. A na Krecie? Pod platanami boginie.
Pożegnamy się, ale jeszcze najpierw uwaga techniczna. Tym razem z Krety będą po polsku. Ten film i jeszcze jeden najprawdopodobniej. Zrobiliśmy filmy po angielsku. Dlatego po angielsku, że one już były po polsku. Nie identyczne, ale z tych miejsc. Doszły nowe informacje, ale żeby ogólnie nie, nie zanudzać ciągle tymi samymi miejscami, są po angielsku. Będą miały polskie porządne napisy. Także już teraz zapraszamy na nasz angielski kanał po filmy z Krety tegorocznej.
Tak. A poza tym filmów jest mało, bo wyjazd był krótki.
Tak, bo był krótki.
Jak na nas wręcz ekspresowy.
Tak. Także dziękujemy za oglądanie. Tradycyjnie dziękujemy za wszystkie kawy. One są szalenie miłe.
<laughs> Tak.
Dziękujemy tak za subskrypcję i za to, że nas podrzucacie no, innym ludziom. I cóż, razu.
No i do następnego, do, na, do następnej przygody.
Tak. Cześć.
Cześć.
Coś niebywałego. Tak fantastyczny jest ten platan. Rozrósł się na wodzie ze świętego źródła. Ciekawe, czy pamięta budowniczych tutaj, tego sanktuarium. Ludzi, którzy położyli kamienie, które obok niego rosną. Nie wiem, jak żyją, jak długo żyją platany. Wszędzie słychać pszczoły. Mają tu swoje ule. Albo to po części dzikie pszczoły. I robią wspaniały miód.